Cześć, witam Was w studio Autoklinika. Dzisiaj wspólnie z właścicielem wypożyczalni Speedy kropka p l opowiemy, dlaczego nie warto oszczędzać na ochronie folią bezbarwną, a właściwie ja opowiem, a Speedy, który przekonał się o tym na swoich samochodach, udostępnił dwa spośród nich, aby pokazać różnicę. Zacznijmy od małego porównania. Otóż negocjując cenę samochodu z kilkoma dealerami, masz świadomość, że produkt, czyli Twój wymarzony samochód, a w tym jego model, marka i wyposażenie są takie same. Za jego jakość odpowiada producent i w tym przypadku wybór najtańszej oferty prawdopodobnie nie wiąże się z żadnymi ukrytymi konsekwencjami. Negocjując cenę zabezpieczenia świeżo odebranego samochodu, sytuacja nie jest już tak oczywista. Nazwa oferowanego produktu prawdopodobnie kompletnie nic Ci nie mówi, a niemal każdy wykonawca zapewnia, że jego produkt jest absolutnie bezkonkurencyjny. Czy zatem rozsądnie decydować się na najtańszą ofertę? Chodźmy zobaczyć różnicę na własne oczy. Zacznijmy od Porsche Cayman, w którym okleiliśmy front mniej więcej w połowie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Od tego czasu samochód zdążył przejechać mniej więcej siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. Mimo śnieżno-białego koloru folia w żaden sposób nie wpłynęła na jego odcień i co ważne, żadna z krawędzi folii nie jest podniesiona i sama krawędź plus, y, zaokrąglenia, detale, y, takie jak spryskiwacz lampy czy, czy otwór na hak holowniczy, wszystkie są precyzyjnie wycięte przez ploter. W żaden sposób folia nie wpływa na wygląd tego samochodu. Życzymy więcej radości, beztroskiej radości z użytkowania tego modelu. Audi R S trzy to jedyny samochód ze stajni wypożyczalni, w przypadku którego kuszony niską ceną i błyskawiczną dostępnością terminu Speedy zdecydował się wykonać usługę w innym studio i mimo znacznie krótszego czasu użytkowania i połowę mniejszego przebiegu, jak widać, folia jest kompletnie pożółknięta, bardzo szpeci samochód, widać ją z daleka. Co gorsza, w wielu miejscach krawędzie są podniesione i praktycznie cała folia była docinana na samochodzie, widać nieprecyzyjne cięcie noża po lakierze. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego Speedy nie reklamował wadliwie wykonanej usługi. Owszem, reklamował, niestety bezskutecznie. Zatem opinię, czy warto było oszczędzić na zabezpieczeniu, pozostawiam Tobie, a my zabieramy się do wymiany folii.